Teraz już zaglądamy do Tarnowa, bo dzisiaj Tarnów sprawdzał formę byków.
Unia Tarnów, Unia Leszno, mecz zespołów, które aspirują do walki o medale drużynowych Mistrzostw Polski. Oczywiście Unia Tarnów to kandydat do złotego medalu, no a Leszczynianie z pewnością chcieliby znaleźć się w tej czołowej czwórce, która będzie walczyć o najwyższe pozycje w lidze. A oto składy, w jakich oba zespoły przystąpią do dzisiejszego meczu. Zespół gości Leszczyńskiej Unii z numerem pierwszym Niki Pedersen, z numerem drugim Damian Baliński, z numerem trzecim Kenneth Bier, z numerem czwartym Grzegorz Zengota, z numerem piątym Przemysław Pawlicki, z numerem szóstym Piotr Pawlicki, z numerem siódmym Tobiasz Musielak. Gru, drużyna Grupy Azoty Unii Tarnów z numerem dziewiątym Martin Vaculik, z numerem dziesiątym Krzysztof Buczkowski, z jedenastym Artiom Łaguta, z numerem dwunastym Greg Hancock, z numerem trzynastym Janusz Kołodziej, z numerem czternastym Mateusz Borowicz i z numerem piętnastym Kacper Gomólski. W wyścigach trzecim i czwartym zwyciężają gospodarze. Najpierw pięć do jednego, potem cztery do dwóch. No i wynik po czterech rozegranych wyścigach czternaście do dziesięciu. A my oglądamy gonitwę piątą, zapowiadającą się niezwykle ciekawie, bo z toru pierwszego w kasku niebieskim będzie startował Greg Hancock, tuż obok niego w kasku żółtym Niki Pedersen, w czerwonym Artiom Łaguta i tor czwarty tuż przy bandzie kask biały Damian Baliński, zielone światło, taśma w górze. No i znakomicie ze startu Greg Hancock wypchnął, wypchnął Nikiego Pedersena, wykorzystał to także Artiom Łaguta i para Tarnowskiej Unii na dwóch pierwszych pozycjach. Niki Pedersen rzuca się teraz w pościg za Gregiem Hancockiem, Damian Baliński na ostatnim czwartym miejscu. Taka jest kolejność jak do tej pory, bo oczywiście Niki Pedersen nie zamierza tutaj rezygnować z walki o przynajmniej dwa punkty. Artiom Łaguta już bardzo, bardzo daleko z przodu. Greg Hancock wziął na swoje barki obronę tej drugiej pozycji i to on walczy z Nikim Pedersenem. Jak na razie skutecznie, bo Tarnowianin jedzie na drugiej pozycji, a więc zanosi się na kolejne podwójne zwycięstwo tarnowskich jaskółek. Artiom Łaguta niezwykle szybki, daleko, daleko z przodu, z przewagą około trzydziestu czterdziestu metrów. On znakomicie wstrzelił się w moment startu. Podobnie zresztą jak Greg Hancock. No i jak do tej pory tutaj, poza tym może jednym wyścigiem, w którym Janusz Kołodziej wyprzedził Tobiasza Musielaka, ten moment startu jest decydujący. Zwycięża Łaguta przed Hancockiem, na trzeciej pozycji Niki Pedersen, czwarty jest Damian Baliński, pięć do jednego i dziewiętnaście do jedenastu po pięciu rozegranych wyścigach. Na półmetku tych zawodów zdecydowana przewaga gospodarzy. Unia Tarnów prowadzi z Leszczyńską Unią różnicą dziesięciu punktów. No a w wyścigu ósmym Kenneth Bier zastępuje Damiana Balińskiego i być może tutaj uda się odrobić nieco strat. Kenneth Bier i Niki Pedersen, Bier w białym, Pedersen w żółtym, a para gospodarzy to Janusz Kołodziej, kask czerwony i kask niebieski Kacper Gomólski. Dwójka zawodników, która miała w swoich poprzednich startach kłopoty z wyjściem spod maszyny startowej, nie wychodziło im to najlepiej, no i tym razem także ten start nie był optymalny. Na prowadzeniu Kenneth Bier, on tak jak w poprzedniej swojej gonitwie znakomicie wyczuł moment, moment startu i on jedzie na pierwszym miejscu. Drugi jest Janusz Kołodziej, a Niki Pedersen stara się zaatakować pozycję zajmowaną przez zawodnika Tarnowskiej Unii Kacper Gomólski na ostatnim czwartym miejscu. W tym wyścigu ciężko tutaj jest walczyć mu o punkty. Kenneth Bier przed Kołodziejem. Kołodziej teraz przyciął do krawężnika, zyskał kilka centymetrów, starał się zaatakować pozycję zawodnika Leszczyńskiej Unii, no ale Bier jak na razie cały czas przewodzi stawce zawodników w wyścigu ósmym. Bier, Kołodziej na trzeciej pozycji, Niki Pedersen czwarty, Gomólski. No i rozpoczęli ostatnie okrążenie, a więc dwa punkty jak na razie Leszczynianie odrabiają w wyścigu ósmym, ale cały czas tutaj ta trójka w kontakcie, tutaj jeszcze na tych ostatnich metrach coś się może wydarzyć. Teraz ostatni atak Kołodzieja, no ale pierwszy jest Kenneth Bier, drugi Kołodziej, trzeci Niki Pedersen, czwarty Gomólski. cztery do dwóch dla Leszczyńskiej Unii i dwadzieścia osiem do dwudziestu po ośmiu rozegranych wyścigach. Kolejna zmiana taktyczna w zespole Leszczyńskiej Unii. Przemysława Pawlickiego zastępuje Niki Pedersen. On będzie startował z pola trzeciego w kasku żółtym. Jego partnerem w tym wyścigu jest Tobiasz Musielak. Tor pierwszy, kask biały. A para gospodarzy to Artiom Łaguta, kask czerwony i Greg Hancock w kasku niebieskim. No i Leszczynianie na dwóch pierwszych pozycjach. Tego chyba się tutaj nikt nie spodziewał, bo jak na razie ta para Hancock-Łaguta spisywała się znakomicie. Greg Hancock teraz po zewnętrznej atakuje Tobiasza Musielaka. Będzie starał się wyjść na drugie miejsce i ta sztuka mu się udaje i za moment będzie starał się zbliżyć do Nikiego Pedersena. Tobiasz Musielak jednak nie zamierza zrezygnować z walki o dwa punkty. Na moment przedarł się ponownie przed Grega Hancocka, ale jego kontra była natychmiastowa. No i Amerykanin jeżdżący w barwach Tarnowskiej Unii na drugiej pozycji. Tobiasz Musielak cały czas w kontakcie, cały czas stara się walczyć o punkty, no ale defektuje jego motocykl, no i w takim układzie emocje praktycznie w tym wyścigu się kończą. Niki Pedersen jest pierwszy, Hancock drugi, Vaculik trzeci. W takiej kolejności zawodnicy zmierzają na linię mety. No i z tego planu odrobienia kolejnych punktów nici wszystko zapowiadało się dobrze. Już było prawie cztery punkty tylko do odrobienia. No a ten wyścig kończy się układem remisowym. Pedersen przywozi trzy punkty, dwa Hancock, jeden Vaculik. No i Tarnowianie nadal prowadzą różnicą sześciu punktów po dziesięciu rozegranych wyścigach trzydzieści trzy do dwudziestu siedmiu.
Wyścig piętnasty, kończący dzisiejsze zawody. Tor pierwszy kask czerwony Krzysztof Buczkowski, tor drugi kask żółty Kenneth Bier, tor trzeci kask niebieski Kacper Gomólski, który zastępuje Artioma Łagutę, no i tor czwarty kask biały Niki Pedersen. Znakomicie ze startu Krzysztof Buczkowski, dobrze tym razem Kacper Gomólski, no ale najszybszy Niki Pedersen, który po zewnętrznej rozpędził się, znalazł tam bardzo przyczepny fragment toru, nabrał prędkości i wyprzedził zawodników Tarnowskiej Unii. Na drugiej pozycji jest Buczkowski, trzeci Kacper Gomólski. Stawkę zawodników w tym wyścigu zamyka Kenneth Bier, no a będzie na pewno atakował pozycję zajmowaną przez Kacpra Gomólskiego. Gomólski w tym wyścigu to oczywiście nagroda dla juniora Tarnowskiej Unii za występy w tym sezonie, bo jest naprawdę mocnym punktem tego zespołu. Na doświadczenie, jakie się zbiera w takich wyścigach, o tym nie trzeba nikomu mówić. Mecz oczywiście wygrany, mógł pojechać tutaj jeszcze Artiom Łaguta, no ale starty juniorów w takich wyścigach procentują. Zresztą podobnie w barwach Leszczyńskiej Unii w wyścigu czternastym pojechali i Musielak, i Piotr Pawlicki. Kacper Gomólski cały czas stara się obronić tę trzecią pozycję. Walki o pierwsze miejsce już tutaj praktycznie nie ma, bo Pedersen daleko, daleko z przodu. Drugi Buczkowski, trzeci Kacper Gomólski, czwarty w tym wyścigu Kenneth Bier. trzy do trzech w ostatnim wyścigu i pięćdziesiąt jeden do trzydziestu dziewięciu w całym meczu.
Było bardzo ciężko dzisiaj wygrać. Wszyscy przyjechali, to nie spodziewałem, że tak mocno oni tu będą jechać.
Chcemy być w, w grze jak najdłużej i dlatego no, mierzymy w play-offy. Dzisiejsza bitwa na pewno, na pewno po tej bitwie jesteśmy mądrzejsi i niewykluczone, że przyjedziemy tutaj na wojnę.
Na torze w Tarnowie o zwycięstwo walczyć jest bardzo ciężko, ale dzisiaj leszczyńskie byki na pewno do ostatniego wyścigu wkładały tutaj w walkę sporo serca. Mecz ostatecznie zakończył się zwycięstwem Tarnowskiej Unii pięćdziesiąt jeden do trzydziestu dziewięciu.